Witam serdecznie 18 grudnia i w 19 okienku. Zaraz Wam wytłumaczę dlaczego. Słuchajcie, z tego tytułu, że 18 okienko jest gigantyczne, jest największe z całego tego kalendarza adwentowego, to po prostu ja muszę otworzyć to okienko z moją bratanicą Estellą. A że Estella przylatuje dopiero jutro, no to ominęłoby po prostu ją ten zaszczyt, aby ze mną otworzyć tą osiemnastkę. Dlatego trochę zmienimy zasady gry i po prostu przejdziemy do okienka numer 19. Muszę jeszcze jedną kwestię, a mianowicie dlaczego jestem w mundurze harcerskim, bo czuję, że takie pytanie mogłoby paść. Dopiero co wróciłam po prostu z Wigilii z moimi harcerzami i uznałam, że po prostu nagram okienko w mundurze. Dziewiętnastkę mamy tutaj i zobaczmy, co się w niej kryje. Ok, mamy coś ładnego, błyszczącego. Eyeliner. O wow! Ej, powiem Wam szczerze, że nie jestem jakąś wielką fanką eyelinerów. Może dlatego, że miałam kilka podejść i po prostu mi nie wychodzi to malowanie się tym, ale takim złotym w sumie nawet nie muszę robić stricte kresek. Mogę to po prostu dodać jakąś kropeczkę, ewentualnie jakiś inny element, niekoniecznie kreski, bo kreskę robię po prostu cieniem i robię to pędzelkiem takim oddzielnym, dodatkowym, a nie pędzelkiem takim, że po prostu nie robię kreski eyelinerem w płynie, o, na takiej zasadzie. Ok, moi mili, bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądnięcie tego okienka i słyszymy się jutro w 18. I tylko uprzedzę, że też może być to okienko późno. Bajo.